Hej ludzie, dzień dobry. A dzisiaj taka fajna gierka Save the Reactor. Bardzo fajna o klikaniu, bardzo zręcznościowa jest. Ona kosztuje właśnie 18-19 zł. Kij nie pieniądz, tak więc link do gierki jest w opisie. Tak więc zaczynamy. Ja już sobie zrobiłem te dwa pierwsze, żeby no sprawdzić się. I generalnie na czym gra polega? No, tam nazywałem się Mirek, ale będzie mnie nazywał Fedor. Jesteś operatorem, no typowy ten Janusz biznesu, nie? Typowy szefuncio. Jesteś operatorem reaktora i masz kilka paneli, które zrobią się zielone, czerwone, żółte. I musisz wytrzymać tam 2, 3 i potem jeszcze więcej minut. Zaraz zobaczycie, bardzo fajna gierka. No i czekamy. Otwiera się panel. Tutaj trzeba cyfry podać, które się pojawiają tutaj i nacisnąć je. I nacisnąć zielony przycisk. Tu trzeba napisać słowo. No i tutaj trzeba tą wodę jeszcze pilnować. Tu trzeba taką kreskę utrzymywać, nacisnąć przycisk, jak kreska jest w tym zielonym polu, a tu trzeba nacisnąć te pojawiające się przyciski. O, widzicie, 0, 6, 1, 0. Niezrobienie niektórych rzeczy powoduje przegrzanie reaktora. Isotopę, dobra, przycisk. Tu jest pokazany panel, nie? Poszczególne. I trzeba po prostu, no, walczyć z czasem. Gierka jest świetna. Tutaj znowu naciskamy. Tu naciskamy przyciski. O. Raz, dwa, trzy. Dobra, 9, 2, 8, 5. Pstryk. Heat. Dobra, to jest zrobione. Przycisk, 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 przycisk. I patrzymy. Przycisk, dobra. Tu, tutaj naciskamy. Co jeszcze? Tu, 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 tu.
Oczywiście to jest pierwszy level dopiero, nie? No i 7, 3, 3, 3, enter. I misja zrobiona. To nie wiem, co to jest. No typowy ziutek. No i jeszcze drugi etap. Fedor. Tamten mnie nazywa Fedor, a ten mnie nazywa Iwan. Super. No, panele są na trzy sektory. Turkusowy, brązowo-rdzawy, blue. No, reaktor overheats. No i można robić advancowo. W sensie, że dobra, to znamy. To znamy. To znamy. Tego nie znamy. Tutaj trzeba... On sobie idzie do góry i trzeba go... Trzeba sprawić, żeby on nie przesunął się za bardzo na to czerwone. Tu trzeba, jak się pojawi jakiś symbol, się naciśnie. Trzeba nacisnąć odpowiedni znak. Dobra. 8, 7, 9, 6, Enter. Fajna giera. A to nie wiem, co to jest. No i tutaj trzeba tu naciskać jak... A to zaraz wam pokażę. Trójkącik. Pstryk. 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 Tu, tu. QL. Tu zniżamy. Widzicie, to trzeba zniżyć. I patrzymy. Tu X. I patrzymy tutaj. Tu przycisk. Tu odpowiednio. Tu lewo, prawo trzeba nacisnąć. Lewo, prawo i znika. Tutaj tak. Tu woda. Tutaj te przyciski. Tutaj X. Izotopa. Tu przyciski. Good job. Tu to. Lewo, prawo, lewo, prawo. Tutaj oto tak. Dobra. Tu ten przycisk. Tutaj X. Tu to. Tu to. 2, 8, 7, 4, pstryk. Tutaj to. Pstryk. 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 Tutaj to, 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 to. Uranium. Tak.
Tak, tak, żeby zniknęło. Tak, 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 tak. Tu lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, to, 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 lewo, prawo, lewo, prawo. Pstryk, pstryk, 5, 1, 6, 3, pstryk, pstryk, good job. To, X. Dobra, na razie chyba wszystko pod kontrolą. To, X, H, A. Dobra, chyba się udało. Ale widzicie, fajna gierka jest. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i to. Bardzo fajna. Fu. I spróbujemy jeszcze trzeci level sobie przejść. Ale czajcie? Jest super, po prostu super. Spróbujmy trzeci, jeszcze nie grałem. Tamten to wyglądał jak ten, jak z PiSu ten, wiecie, który odkleił. A ten to typowy ten, Janusz biznesu, ten taki typowy kręcina, nie? A, okej, i mamy tyle energii zrobić. Co to? Nie wiem, co to jest. Co to? Jakiś magnet, nie wiem, zobaczymy. Dobra, woda. Tutaj też. Dobra. Co to jest oto? Przyznam, że nie wiem. Co to jest oto? Dobra. A. Dobra. Particle. O, to się jakiś przesuwa, czy jak? A, okej. I tutaj chyba jakiś... A, to musi być tu, dobra. Ajajaj. Nie, dobrze. Co to jest? A, connect the wires, okej. Woda. To wodą. Dobra. Dobra. Sporo tego jest, nie? Good job. 5, 3, 2, X.
Dobra, tutaj. I tutaj. Jak to jest trudne. Cholera. Good job. 0, 7, 8. Ten tu. Tu mam jeszcze jakieś. Dobra. Kwadrat X. Tu. Dobra. Kwadrat. Bardzo fajne są. Poziom. Woda i jeszcze to. Kurde. 2, 4, 8, dobra. 6, 8, 8, 9, myk. Robię niektóre rzeczy ten. Jednocześnie. Ej, coilsy. Dobra. X. Boże, jakie to jest fajne. I to jeszcze. Dobrze, zrobiłem. Dobra, tutaj kwadrat i tutaj kółeczko jeszcze weźmiemy. Good job. Ludzie, jaka to fajna gra. Dobra. 4, 4, 1, pyk, X. 4, 5. L. To. To. O, już zrobiłem. Dobra, uff. O, przypomniałem sobie imię. No i sami widzicie, jak to fajnie wygląda. Macie 10 leveli plus jeszcze ten, plus macie endless. No, tak więc polecam gierkę, link dam w opisie. Naprawdę zabawa przednia. Trzymajcie się i polecam mój kanał do subskrypcji. Na razie, heja.